Nie ma to jak Twitch.
Witam Państwa serdecznie.
Witam, cześć.
Witam. Dzień dobry widzowie, witam was serdecznie.
Witam was też widzowie oczywiście.
Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym streamku.
Siema.
Witam.
Witam was serdecznie. Dzień dobry.
Siemanko, nowy nabytek Fnatic.
Siema, siema.
Widzowie, dzisiaj nie ma Agaty w domu, nie? Czego to jest tak cicho?
Dawaj jakieś dymy, kurwa.
Zespół Tourette'a to jest jakby zespół zaburzeń o podłożu takim neurorozwojowym, na który składa się zespół tików.
Dobrze, dziękuję.
Mamy tutaj tiki proste i tiki złożone. Do prostych na przykład należy tak, mruganie czy takie proste ruchy głowy. Do tików złożonych to są całe sekwencje ruchów, które mogą sprawiać wrażenie ruchów tak jakby robionych specjalnie.
Nie, nie, nie. Dobra.
Nie potrzebuję leków!
W łapie 1000 mam w łapie.
Box!
Da, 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 da!
Dzinold. Baczność, kurwa! Co jest?
Baczność! Baczność!
<laughs> Nie no! Łysy jak kopie loła! Ja pierdolę, jak on kopnął tego pierwszego loła Merganiemu kurwa na sali, to było coś pięknego i to zbliżenie na tą jego kurwa opuchniętą całą nogę.
Uważaj, kurwa!
Stop! W chuj bym komuś chciał tak, jakbym na przykład w jakimś Fame MMA, że mam go w parterze i żebym mógł takie łokcie kurwa komuś.
Uważaj, kurwa!
Stop! I stop!
Idę siku jak dojdę, jestem za sekundę.
Ja też w sumie ZW.
Kosmita i debiutant w ataku reprezentacji Polski, kapitan, który ma na koncie 69 goli, 123 mecz.
Fajne były te streamy z piły.
Teraz na jego bramki czeka ten stadion, czeka Polska, czekamy także my.
Łe!
Całe Podlasie z nami śpiewa. Pągowskiego jebać trzeba.
Widziałem. Dobrze, z Zeusem jeszcze wyleciał.
Patego, kurwa, Ronaldo.
Nie, no Pągowski jaka asysta.
Wszystko to zostało zagrane bardzo spokojnie, bardzo dokładnie, z premedytacją, z przemyśleniem.
<laughs>
Szefito.
On się nie zatrzymuje! To jest już 70. gol!
To jest właśnie ten zawodnik.
Nie wiem, ale Twitch to jest zajebista platforma, nie? Ja ogólnie, kurwa, kocham Twitcha. I cieszę się, że moja przygoda ze streamowaniem rozpoczęła się na tej, a nie na innej platformie, bo tutaj taką w ogóle fajni ludzie są, fajna jest publika, fajny jest czat, to w ogóle czat czasem to robi całą robotę streamera. Dlatego widzowie, wy dzisiaj dostajecie wynagrodzenie. Każdy z was dostaje dzisiaj po 1500 zł wynagrodzenia. 3800 osób. Kalkulator. 3800 osób i każdy z was dostajecie po 1500. Czyli dzisiaj pula nagród prawie 6 milionów, widzowie. Prawie 6 milionów na tym streamie jest pula nagród dzisiaj. No coś niebywałego.
Ale to zrobił.
Kapitalne teraz podanie!
Ależ to by było piękne. Szefito.
W łapie 1000 mam w łapie. Ale wiesz, ja mam kilka samochodów, bo jestem streamerem, jestem milionerem. Popatrz, zobacz, jak jestem kurany.
Się ma pieniądze z subskrypcji. Zapierdalaj z tymi paletami tam, chłopak. Tu masz jeszcze 10 do zbicia.
Ja mam kilkanaście samochodów, bo jestem tak obrzydliwie bogaty. Zobacz, jak ja mam moje studio. Zobacz na moje studio, kurwa. To jest kurwa centrum zabawy, skurwysyny.
Ale widzę pan taki fajny, też skromniutki, elegancki. Do robótki se podjedź czy coś. Roboczy, mój też jeżdżę, debila z siebie robię w internecie, wie pan. <laughs> Miłego dzionka, zdrówka.
I mam jeszcze zdjęcie na golasa Agnieszki. Chcecie zobaczyć? Ha, mam go tutaj właśnie, skurwysyny.
Mamy zielone i ruszył zawodnik z Krakowa, rozpędzony w swoich leginsach i będzie teraz przemierzał kolejną trasę.
Ej, pasy! No to ładnie.
Jesteśmy w tym momencie po Tesco, Tesco Kapelanka, Tesco Kapelanka! Ale nie, to już nie jest Tesco, to jest kurwa Kaufland. O, kolego! Nie, nie, nie do pana, przepraszam. Na czerwonym, mam go, mam go. Dacio Kremplin, chodzi mocniej, mamy czwarty bieg, przejście na lewą flankę, on to ma, on ma tą moc, tak on się kurwa nawróci.
Oh yeah! A ja walę wiadro, mordziak!
O, ale mnie porobiło. Masz mordzia, teraz ty walisz. Są dwa typy ludzi. Ci, co dbają o to, co mają i ci, co myślą o tym, jak stracą to, co teraz mają. Ja robię wszystko, żeby w ogóle nigdy nawet nie pomyśleć o drugiej opcji. Bo jestem facet i pracuję teraz na to, co jest teraz. A jak ty masz na przykład wodę i myślisz, kurwa, a co się stanie, jak mi się ta woda skończy? I rozkminiasz. Zamiast szanować tą wodę, pić ją i szukać nowego źródła. Właśnie tak. Właśnie tak. Szotujcie to. To było naprawdę dobre. <laughs> Dobra, to było dobre, kurwa. Dobre, dobra. To se kurwa
Zapraszam na imprezę.
Ona dzisiaj w nocy nie chce zostać sama. Jak odbiorę mój fon, to przez godzinę gada. Zabrałem ją na miasto i wszystko jest bajka. Jak odbiję bak, dalej będę nosił dres. Biku wiesz jak jest, to jest rap. Jeba stres, nieustannie jeden lek. Robić pieniądz cały dzień. W, W, A, melanż. Jak jest flota, to zabieram W, W, A, melanż. Jak polewać, to ocean. Jak W, W, A,
Koniec świata, ja patrzę na morze. Znowu myślę, co za linią, zamiast pięknym słońcem cieszyć się. 7 dni w tygodniu to może niedobrze. Trzymam się swojego.
Bo się czuję jak Ginold, który mówi, że nie pije, ale przecież to widać, że to jest kurwa alkus. Morda zachlana, kurwa nos czerwony. Chłop wygląda w wieku kurwa 20 paru lat jak 40-latek, no.
Agata poszła do sklepu. Czy piłeś dzisiaj wódkę? Pytanie w ogóle. Ze mną to się nie będziecie bawić.
Ja pierdolę! W jakim ty mnie świetle przedstawiasz w ogóle?
Dziękuję bardzo.
To jest sklejka klipów z 2 lat, widzowie, nie? 4 sytuacje może były na streamie, że się napiłem alkoholu i kurwa sklejka jest, jakbym codziennie walił wódę.
Panie Zbigniewie za udostępnienie działki.
Aha. Aha.
Ale powiem wam, że no efekt jest pioruno.
No namówił! No namówił!
Tego nie dostałeś.
Nie no, ale sety z widzami na mieście na IRL-ach to jest akurat zajebiste, nie? Widzowie, my się tak zżywamy wszyscy.
Przepraszamy cię.
Lej, dobra. <laughs> Jaki kurwa dziadu jebany! Budowlaniec podłogowy, dzięki za 5. miesiąc.
Lej, dobra.
<laughs>
Ale jaki niedobry ten syrop.
Aj, niedobry.
A.
Kaszane jest jedno.
No, to jest ten chlebek?
A.
Z przyzwyczajenia już.
Tak Łukaszek widzowie robił. Jak byliśmy widzowie na High League'u, jak Maciej Zony Zoniuk, mega szef się bił, to byliśmy wcześniej w pijalni wódki i piwa i jak wylewiarz zamówił wściekłego psa, to tak ryjem robił do baby i baba nie wiedziała, o co chodzi.
Zimna wpłacił 6 zł.
Zobaczę, zobaczę, dzięki za 6 zł 70 groszy, 69 groszy.
Zobacz proszę, bardzo się postarałem.
Weź wchodzi to już powoli, ja czuję. Wypij sobie tyle ile chcesz. Ja też tak tyle piję.
Nie no kurwa! Proszę mnie nie przedstawiać w takim świetle, no. To było... Chudy bajcep 03. Widzowie, tak naprawdę był sok jabłko mięta po prostu wlany wcześniej do tych wszystkich setek i po prostu was oszukałem. To była manipulacja. Fridziu, dzięki za czwarty.
Tato, mama się niepokoi, nie pij już i wróć do nas na kolację.
O kurwa.
Masz, to nie to IRL.
Nie, nie.
Ja pierdolę, ja od razu przysięgam, ja myślałem, jak ten młody podszedł i on mówi tak, masz donata IRL, ja mówię tak. Jak on mi wyciągnie kurwa setkę wódki, mówi, to jest koniec, widzowie. Ale na szczęście to był Tymbark, który potem wypiłem, arbuz jakiś tam.
A dobra, <laughs> Tymbark. Dobra, dzięki.
Przecież ja jakbym miała rozmiar D, to takie balony, takie.
Jakie wielkie. Jezus.
Za ten mikrofon?
Penis.
Jak on się nazywa?
Ja mam takiego małego.
Jest taki mały, no.
Ty, no by się nie zmieścił w tym pokoju.
Nie tu, nie tu. Mi stoi.
Jo, mogę laskę wytrzymać?
O tak, zajebiście stary.
I 30-centymetrowy potwór wjedzie do naszych ust!
Ej Multi, lubisz spermę od Zuzy?
Tak, kocham.
Ale czuję ten smród. Dobra, połknę to. Z połykiem.
Ja to nie lubię, ja to akurat nie lubię tego.
Nie no chłopie, jak ty tyle trzepiesz, to kurwa nic z tego nie wychodzi, to ja nie wiem.
Walimy jak mielonego, okej?
Weź do oczu, weź do oczu.
Ale się lepi, Chryste panie.
Wow, to on zrobił sam?
Wyciągaj go!
Nie muszę!
Wyciągaj go!
Oj, dobry był.
No i mnie podniecił.
Pytania z dupy.
A widzę was.
Oj, mnie też.
Więc k***a, myjcie jajka.
Ale powiem wam, że no efekt jest piorunojo, pie.
Uwierzcie mi, że to było tak fantastyczne uczucie wrócić na konia. Dupę mam tak obitą, że jeszcze nigdy w życiu nie miałam tak obitego dupska.
Ja byłem w grupie na Facebooku.
Przerochajmy we wszystkie dziury!
Co ona gada w ogóle?
Że idola.
Ogóreczek.
Nie wiem, niewygodnie mi się siedzi, kurwa. Zaraz wyłączam streama.
Mega ok.